Porażka to jedno z najbardziej nielubianych słów w naszym języku. Nikt nie chce jej doświadczać. Nikt nie chce się do niej przyznawać. A już na pewno nikt nie chce oglądać jej u siebie publicznie. W realnym życiu porażka często oznacza wstyd, ocenę, stratę pieniędzy, pozycji albo poczucia własnej wartości. Dlatego ludzie robią wszystko, żeby jej uniknąć. Nie próbują, stoją w miejscu i tłumaczą to ostrożnością. I teraz uwaga, bo dokładnie w tym samym czasie miliony ludzi odpalają gry, w których porażka jest gwarantowana. Umierasz, przegrywasz, failujesz zadanie, boss miażdży cię w 3 sekundy. I co robisz? Dalej grasz. I to nie jest przypadek. To jest mechanizm, który działa na psychikę dużo lepiej niż rzeczy sprzedające się jako rozwój osobisty. Dzisiaj pogadamy o tym, dlaczego gry są najbezpieczniejszym miejscem do uczenia się porażki i dlaczego to, czego uczą, naprawdę przenosi się do życia. Jazda, intro. Intro Juleqx. Czym dokładnie jest porażka dla mózgu? Zacznijmy od podstaw. Dla mózgu porażka to nie jest neutralne wydarzenie, to jest bardziej zagrożenie. Nie dlatego, że coś poszło nie tak, tylko dlatego, że porażka oznacza ocenę, utratę statusu, poczucie bycia gorszym. Mózg społeczny działa prosto, jeżeli coś obniża twoją pozycję w grupie, jest zagrożeniem, koniec filozofii. Dlatego w realnym życiu ludzie nie lubią próbować nowych rzeczy, unikają sytuacji, w których mogą się skompromitować, wolą nie zrobić nic, niż zrobić coś i przegrać. To nie jest lenistwo, to jest ochrona ego. I teraz porównajcie to z grami. Dlaczego porażka w grze nie niszczy ego? W grze porażka wygląda zupełnie inaczej. Po pierwsze, porażka jest oczekiwana. Gra od początku komunikuje ci jedno: nie przejdziesz tego za pierwszym razem. Po drugie, porażka jest odwracalna. Nie tracisz reputacji, nie tracisz twarzy, nie tracisz pieniędzy. Po trzecie, porażka jest prywatna. Nikt nie stoi za tobą i nie mówi, a nie mówiłem? I po czwarte, najważniejsze, porażka w grze jest częścią procesu, a nie jego zaprzeczeniem. To jest fundamentalna różnica, bo w życiu porażka często oznacza koniec czegoś, a w grze oznacza, że jeszcze nie. Mechanizm retry, najważniejsza lekcja z gier. Jest jedna rzecz, której gry uczą dużo lepiej od czegokolwiek innego i jest to próbowanie raz jeszcze. Fail, informacja, kolejna próba, bez moralizowania, bez oceniania, bez dramatu. Umierasz w Dark Soulsach, gra nie mówi zawiodłaś, nie nadajesz się, może to nie dla ciebie. Gra mówi, no okej, zginąłeś, spróbuj raz jeszcze. I to jest czysta psychologia uczenia się. Mózg uczy się poprzez błąd, informację zwrotną, korektę zachowania. Dokładnie to robią gry. Dlatego osoby, które dużo grają, lepiej tolerują frustrację, bo ich układ nerwowy jest przyzwyczajony do tego, że błąd wcale nie oznacza katastrofy. Souls-like i dlaczego ludzie je kochają? I w tym miejscu trzeba powiedzieć wprost, Souls-like'i to nie są gry dla masochistów. Tak. To są gry dla ludzi, którzy potrzebują uczciwego systemu porażki. W Soulsach zasady są jasne, kara jest konsekwentna, sukces jest zasłużony, nie ma oszustwa, nie ma, że gra cię oszukała.
Jeśli giniesz, to dlatego, że byłeś zbyt chciwy, nie znałeś wzoru, spanikowałeś. I to jest mega terapeutyczne, bo w realnym życiu często przegrywamy bez jasnego powodu, a tu dostajesz prosty komunikat. Źle zagrałeś? Możesz to poprawić. To przywraca poczucie kontroli. Dlaczego perfekcjoniści lubią trudne gry? To może zabrzmieć trochę paradoksalnie, ale ludzie z perfekcjonizmem często lądują w grach, gdzie porażka jest częsta. Dlaczego? Bo perfekcjonista w realu boi się błędu. Błąd? Zagrożenie tożsamości. W grze błąd nie definiuje ciebie, nie zostaje na zawsze, nie ma konsekwencji społecznych. Możesz być złym graczem i nic z tego nie wynika. To daje ulgę. Paradoksalnie gry pozwalają perfekcjoniście popełniać błędy bez karania się. A to jest coś, czego wielu ludzi nie nauczyło się w życiu. Dlaczego gry uczą odwagi, a nie ucieczki? Jest taki głupi mit, że gry to ucieczka od życia. I oczywiście, czasami są. Ale bywa wręcz odwrotnie. Gry uczą próbowania mimo ryzyka, powrotu po porażce, tolerowania dyskomfortu. Jeśli przez lata uczysz się, że przegrana, restart nie dramat, to zaczynasz inaczej patrzeć na realne porażki. Nie jako dowód, że jesteś beznadziejny, tylko jako informację. I to jest ogromna zmiana poznawcza. Dlaczego szkoła i praca tego nie uczą? W szkole błąd to jedynka, wstyd, komentarz nauczyciela. W pracy błąd to ochrzan, strata zaufania, realne konsekwencje. Nie ma próbowania raz jeszcze, nie ma bezpiecznej próby. Nic dziwnego, że ludzie boją się działać. Ja też się bałam w szkole. Gry są jednym z niewielu miejsc, gdzie możesz coś zawalić, zobaczyć konsekwencje, spróbować jeszcze raz, bez etykietki przegryw. Ja na przykład mega źle wspominam moją szkołę. To był dla mnie przepotężny stres, żeby chodzić do szkoły. To smutne, powiedziałam to na głos. Czy to może zastąpić terapię? Nie. I dobrze, żeby to było jasne. Gry nie są terapią, ale mogą być treningiem kompetencji psychicznych, takich jak tolerancja frustracji, elastyczność poznawcza, odporność na porażkę. Jeśli ktoś nigdy w życiu nie miał przestrzeni, aby popełnić sobie taki bezpieczny błąd, to gry są jedynym miejscem, gdzie można tego doświadczyć. I to ma duże znaczenie. Dlaczego po przerwie od grania wiele osób czuje się gorzej? To jest ciekawe i rzadko poruszane. Ludzie czasem mówią, przestałem grać, bo to strata czasu. A potem rośnie napięcie, spada tolerancja na stres, wraca lęk przed porażką. Bo nagle zniknęło jedyne miejsce, gdzie mogli bezpiecznie przegrywać. I tutaj nie chodzi o gry. Chodzi o funkcję, jaką pełniły. Podsumowanie. Gry nie uczą, jak wygrywać. Uczą, jak przegrywać i wracać. To jest umiejętność na wagę złota. Więc następnym razem, jak ktoś Wam powie, że granie w gry to strata czasu, to powiedzcie mu nie. To było jedyne miejsce, gdzie mogłem bezpiecznie popełniać błędy. I to jest zdanie, którego wiele osób nie powiedziało, bo szczerze dopiero jak usiadłam do pisania tekstu na temat tego materiału, zrobiłam sobie research i tak dalej, to zdałam sobie sprawę, jak granie jest ważne. Jak ogromną rolę pełni w moim życiu. Bo dla mnie granie w gry to nie jest tylko i wyłącznie hobby. To jest styl mojego życia. A jeżeli film Wam się podobał, koniecznie łapka w górę, komentarz, dajcie znać, co sądzicie na ten temat, bo jestem mega ciekawa, jak wygląda Wasza perspektywa. Pięknego dnia.